Czy po wjeździe na drogę oznaczoną tymi znakami pionowymi masz prawo wykonywać jazdy? Tak. Kurwo nie! No co nie? Co nie? Jak jest... Co? Czy w tej sytuacji, gdy jadę za tobą inny pojazd, masz prawo ostrożnie ominąć jeżdżącego i oddalić się? No kurwa, jakbym się na stream spieszył, to bym nawet... Hmm. Na co jak to jest kurwa scam jakiś? I próbują mi auto ukraść, a jadę właśnie tym Porsche i chcą mnie ojebać. Omijamy i spierdalamy. Co nie? Nie zatrzymam się! Nie ma chuja! I to widziałem na T V N Turbo, jak ludzi chuja robią. Kładą się na jezdnię i auto zapierdalają. Nie! Nie będę robił tego prawa jazdy, jak to są taki, będą mi kurwa mówić, co mam robić. Będę chciał, to kurwa nawet przejadę mu po ręce. Gdzie będzie leżał na jezdni? Ile maksymalnie osób licząc się możesz przewozić, masz prawo jazdy kategorii B? No kurwa, ile wejdzie, nie? Co oni pierdolą, jak my z lata temu na rynku jechaliśmy samochodem, to jechaliśmy w dziesięć osób. No ale to bym powiedział, o ty kurwa, dziewięć? A no tak, bo są auta przecież z tymi sofami z tyłu dodatkowymi. Nie, bo to busikiem takim można. O kurwa, zagięli mnie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek użycia kierunkowskazu?
I tak nie zdasz kappa.
No tu nie mam gdzie jechać, więc powiedziałbym, że nie. No kurwa, zawsze trzeba kierunkowskaz. No kurwa, ale gdzie ja mam kurwa jechać, kurwa? Która z wymienionych czynności należy do obowiązków kierowcy uczestniczego wypadku drogowego, w którym jest zabity lub ranny. Stanie przebiegu wypadku, stanie sprawcy wypadku, pozostaje na miejscu zdarzenia. Co kurwa negatywny, tej! Pojebało was? W teorii, patrząc na to, cośmy gadali, no to jak jest przy, sygnalizacja świetlna, ma pierwszeństwo, ale jest stop przy skręcie w lewo, jakiś znak. Więc podej- jest na asfalcie, że to już jest grubo, więc wydaje mi się, że trzeba się zatrzymać. Kurwy! Oszukali mnie, no nie trzeba się... No dobra, wiedziałem, że nie. Na chuj w ogóle te znaki dają. Kurwa miałem! Bo policjant pokazywał, policjant to jest świętość. Chciałem tak dać. Rozjebię zaraz coś. Dobra, tu mi się wydaje, że nie. Yy, no, tu mi się wydaje, że dziewięć. Tu mi się wydaje, że to. Tu mi się wydaje, że tak. Yy, tu mi się wydaje, że to. Kurwa! Będę jeździł autem! Uuu! Daj mi kurwa Lamborghini!
Hellcase kropka com, strona, na której możecie otwierać skrzynki ze skinami. Z kodem PAGO i KNUT dostajecie darmowe siedemdziesiąt centów do wykorzystania na stronie, a z kodem PAGOBONUS plus piętnaście procent do doładowania. Na stronie macie wiele metod płatności, a link do strony znajdziecie w opisie.
Przerwą. Dał swojej drużynie oddech i szansę na nowe otwarcie po zmianie stron.
Spokojnie, mamy dobry wynik.
Tomek, co ty zrobiłaś?
Co to kurwa było ty?
Wyłączam opsa, kurwa.
No, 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 ale trik. Mądrze piłka
Uderz! Nacisnąłem strzał! Na chuj to przyjmujesz! Rozwijebiemy coś z tą grą! Dlaczego nie uderzył tego z pierwszej piły? No kurwa, co jest nie tak? Tak, nie wiem. Dziwnie mi się ostatnio coś... Równaj go! Równaj go do góry i do prawej! I gazu! W kurwę gazu!
O kurwa.
Nie!
O,
o kurwa!
Chodź, chodź, chodź.
Dawaj, dawaj, Janeczku.
Ale dudni.
Kurwa. Tak
Ale mam biało. Ale mleko, ja... Nie!
Pluć w twarz. Bratom pluć w twarz.
No tak.
Darian. Zajem go. Ej, góra, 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 chłopaki, góra!
Jeden leży, jeden leży, jeden leży z góry.
Ja po... Ja to mnie nie dotyczy ta sytuacja, przypominam. Jestem Michael DeSanta i chuj mnie obchodzą wasze rodzinne potyczki! sto trzydzieści megapaskali. sto czterdzieści obecnie. sto pięćdziesiąt! To się źle skończy! Wylecieliśmy! Lecimy! Korean Plaza, lądowanie!
Smoke? I dropped your smoke.
Zajebisty może nie trafimy.
You have the smoke yellow.
Nie, jakiś jestem pijany dzisiaj.
Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Była okazja.
To odwróćcie się teraz, nie patrzmy na
Nie, dobra, nie, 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 bo ja będę o krok od tego, że faktycznie zacznę napady robić.
Ja,
Zakolak, ty debilu.
Zakolak!
W półkę odbiło mi od szyby tej! I trafiłem go chyba.
Panowie pozwolą, że zbiorę truchło.
Kurwa, ja myślałem, że ty gablotę, a ty pastora.
Timo Werner.
Bramkarz!
Bramkarz, ty kurwo! Nie no. Chłop stoi, piłkę ma pod nogami.
I leci centra w szesnastkę, co z nią zrobią?
O kurwa, co to się stało?
Nie, nie, nie wiem, czy on tak stoi już tam. No.
O rany boskie, co tu się dzieje?
Czemu to
No tam trzeba było, wiesz.
Siema, Arni. No jak, ja nic nie mogłem zrobić.
No tak też była czasami. Teraz też nie miałeś co zrobić?
No.
Mamy więc trzy do jednego. Uwaga, czy teraz będzie okazja?
O.
Tak! Znowu bramka! Co za mecz!
No.
Olbrzymie straty
Co się stało?
No czasami Tomku, jak nie możesz nic zrobić, to trudno, no.
Piłka nożna jest niesamowita.
No nie da się nic zrobić, kurwa.
Zatem jest teraz trzy dwa.
No patrz!
Piłka w pole karne, ma tam kto wykończyć. Udało się, wyrównują! Jaka to była ce...
Nie, no.
Nie ma wątpliwości, był faul. Sędzia podyktował rzut wolny. Mamy naruszenie przepisów i jest żółta kartka. I strzelają gola! To jest bramka, która winduje ich na pozycję do awansu.
Ja pierdolę! Przecież to jest Malen! Od te Malika Montany!
Będzie groźnie. Ależ to teraz
Witamy wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej kanału Pago trzy. W dniu dzisiejszym odjebało się. Byliśmy zmuszeni zebrać sztab kryzysowy. Dzisiaj mówimy o wycieku, a nie o, o, o kradzieży. Ja oczywiście kradniemy, walimy w chuja, oszukujemy, ale, ale mówimy o tym wprost, więc tak naprawdę to nie jest oszustwo.
Dokładnie.
Nie kryjemy się z tym. Jak jawnie walimy w chuja i wszyscy o tym wiedzą, to znaczy, że nikogo nie oszukujemy. Rozumiesz? To, co tam te liki całe w internecie i te zarobki, to w to nie wierzcie po prostu, nie wierzcie w to. Musicie mieć swój mózg, swój umysł, wyciągać wnioski. To, to oczywiście my to dementujemy, to nie jest prawda. No ale mówię, to, że ten kod źródłowy wy, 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 wyciekł, to jest, to jest kurwa lipa trochę dla nich. Natomiast, natomiast no Amazon, jakby tam to najbardziej Amazon jest największy na świecie, więc też...
No jest, jest.
Więc, więc też mogą szykować coś dobrego. <laughs> Oprócz danych Twitch wyciekły ci dwie półkule na czole. Lepa, żeby tobie zaraz koza z nosa nie wyciekła, jak dostaniesz kapciem.
Było trzydzieści, ale już... No, jedź! Kurwa, no było blisko.
Ile było? Kurwa, dobra, daj mi to.
Trzymaj teraz.
A, Janek, drapiesz mnie.
Ej, bo kurwa... Ty, był czy nie?
Spuchnięty Janek.
A, kurwa, było dwadzieścia jeden.
Chłopie, roz... Kurwa!
Bo jak jedzie, kurwa, trzydzieści musi być.
Było trzydzieści chyba. Nie, dwadzieścia dziewięć.
Kurwa, musi być trzydzieści.
Dobry teraz pomysł.
No patrz, on nie umie biegać ten. Zawróci jeszcze?
Chyba nie spudłuje. Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu.
Co to za gra?
Hat-trick to zawsze osiągnięcie.
Ja pierdolę. Co on zrobił? Już się zjebałem.
No. A! Kurwo jeb...
Wyglądasz, jakbyś przyszedł po szkole do Mateusza, bo rodzice mu kupili zajebisty komputer i tylko on gra, bo ona zabroniła innym kolegom wchodzić do kompa.